Dzisiaj czekam na dwóch młodych klientów, którzy przyjadą obejrzeć Abartha. Przez telefon wydawali się na jaraj na ten samochód. Myślę, że to idealne auto dla nich.
Dzień dobry, my do pana Norberta.
Dzień dobry, a witam. Norbert.
Dzień dobry. Oliwier.
Norbert, witam również.
Mateusz, miło mi.
My przyszliśmy po Abartha.
Abarth, tak, a to wy, to tutaj, proszę.
Fiat Abarth pięćset dziewięćdziesiąt pięć to auto z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pod maską kryje się silnik o mocy stu osiemdziesięciu koni mechanicznych i pojemności jednego i czterech dziesiątych litra. Do tej pory auto pokonało czternaście tysięcy kilometrów.
Który w ogóle z was zainteresowany jest zakupem?
Tu kolega jest zainteresowany, ja mu tylko towarzyszę.
Ja jestem zainteresowany.
Doradzasz.
No, lakier wygląda bardzo dobrze. Znamy się troszeczkę na tej sztuce.
No tak, tak jak rozmawialiśmy przez telefon. Auto jest prowadzone z Japonii, ma niecałe piętnaście tysięcy kilometrów.
Mhm.
W pierwszym lakierze, tak jak zauważyłeś, że żadnej szkody nigdzie tam nie było, tak? I jakiś zakład lakierniczy coś prowadzicie?
Studio detailingowe prowadzimy.
A, okej, okej.
To jest wersja sto sześćdziesiąt pięć koni?
Nie, sto osiemdziesiąt, Competition.
sto osiemdziesiąt.
Czyli naj, naj, najtaniej na rynku. Ważne, że manual.
Oj, to
A
No tak, do, do
tak.
to pewnie wiesz dokładnie.
zabawki jest to ważne. Środek prezentuje się dobrze.
No, ale taki plastikowy troszkę, co?
No, nie jest zniszczony.
No to najważniejsze.
Nie no, panowie, no praktycznie nowy wóz, nie?
Tutaj jest troszkę porysowane.
No, coś przewożone było.
Dlatego powiedziałem praktycznie nowy wóz. Ma swoje lata.
Jakieś zacieki są widoczne, zarysowania na progu.
Jakieś mikroryski, mikroryski.
Z tym sobie poradzimy.
No, czy to takie mikroryski?
Zresztą, tak jak kolega wspomniał, poradzicie sobie. Ten doradca jego widać, że maruda, tu jakiś plastik znalazł, y, uszczerbiony czy tam porysowany, jakieś szczegóły. To było ewidentnie po to, żeby zbić cenę.
Możemy zobaczyć to, co najważniejsze w tym aucie?
Czyli?
Silnik.
A, no pewnie, oczywiście. Tak jak duża maska, tak duży kij.
No tak to wygląda jak nowy, no.
W Polsce przeszedł tam serwis olejowy, oleje, filtry powymieniane, także...
Okej. Czyli standardową procedurę.
Tak, dokładnie.
A jak,
Przekonwertowany na rynek europejski, radio, multimedia, wszystko.
a jak z rozrządem?
Słucham?
Jak z rozrządem?
No gdzie, jak to ma piętnaście tysięcy?
No, ale już parę lat ma.
Nie no, no to nie, nie robiliśmy.
Okej. Zamykamy, bo nie ma już co tutaj oglądać.
Oglądać nie, ale może chcecie posłuchać.
Nie, no tak, odpalamy.
Dokładnie.
No właśnie.
Bez odpalania nie kupujemy.
To zróbmy tak, wystańcie sobie z tyłu, a ja odpalę.
I bez jazdy próbnej. Dobra.
Najprzyjemniejszy moment.
No, cały fan jest jak się stoi z tyłu. Pokażę mi, jak ten silnik pracuje. Na małolatek zrobi to wrażenie.
No ale ma te zarysowania, nie? Środek taki plastikowy trochę.
Mi się podoba.
Wiem, ale to jest twoja decyzja.
Brzmi dobrze.
Jak to Abarth, to zawsze robi furorę.
Fiaty potrafią.